Czy szczęście ma wpływ na poziom zmęczenia?
Cześć. Dzisiaj trochę o szczęściu budować, yy, tak żeby
Dobra, idę dubać zębie.
Proszę o odpowiedź. Mam czternaście lat i mam raka. Lekarze mówią, że zostało mi około rok. Pytanie, czy bałaś się śmierci podczas udaru i drogi do szpitala oraz czy teraz się boisz? Nie wiem, czy to boli.
Jakub, powiem Ci tak, ja się nie bałam, że umieram jadąc do szpitala, bardziej myślałam, że potrzebuję jakiejś jednej kroplówki i tyle. Po diagnozie, jak już byłam, to wtedy zaczęłam analizować sobie sens życia i takie rzeczy i wtedy się troszeczkę wystraszyłam, ale też się w pewien sposób na to przygotowałam, więc... I też nie wiem, jaki doktor Ci to powiedział, bo raczej żaden doktor nie stawia diagnozy, ile czasu Ci zostało, także może skonsultuj to z jakimś innym lekarzem też, wiesz? I powodzenia, trzymam kciuki.
Lifestyle to jest twoje.
Golden Kappa Train? What? Oh no way! Golden Kappa Train! Wiecie, co to oznacza? Żeby wziąć udział w Golden Kappa Train, możecie zasubskrybować ten kanał, przedłużyć subskrypcję, zgiftować subskrypcję lub wysłać bitsy. sto bitsów trzeba. I będziecie mieć Golden Kappę. Zareklamujesz jakiś scam? A chcesz, żebym ci zareklamowała jakiś scam? Mogę ci sprzedać ten niewidzialny długopis. Teleportuje się do ciebie w momencie jego zakupu. Instant. Jak tylko go kupisz, a kosztuje tylko sto bitsów i napiszesz chcę ten długopis, to on zniknie stąd i teleportuje się do ciebie.
Coś trzeba się dołożyć.
Chcesz taki długopis? Jedyny niepowtarzalny długopis. O, i już zniknął. Właśnie go kupiono, widzisz? Przegapiłeś swoją szansę.
Kupuję.
Ale wiecie, czego nie kupili? Tego niewidzialnego ołówka.
Glagers.
Ha? On jest jeszcze do kupienia. Kto by chciał taki super niewidzialny ołówek? To jeszcze Twitch czy już TikTok? Jak tutaj będzie trzy tysiące osób, to wrzucamy mentosy do tej wody i wszystko wybuchnie. Czekamy na trzy tysiące osób i wtedy wrzucimy mentosy do tej wody. Nie uwierzycie, co się stanie. Będą kolorowe bańki. O, już za chwilę mam specjalną miksturę. Niepowtarzalną miksturę. Kupiłam od takiego pana, co niby sprzedaje kebaba, ale jak pójdziecie na tył restauracji, to wtedy już za minutkę pokażę wam kolorową bańkę, bo mam specjalny płyn. Już zaraz dmucham.
Witam, witam.
dwudziesta pierwsza piętnaście pokazuję wam kolorową bańkę.
A P U J.
Naprawdę ludzie przychodzą? Ja pierdolę, takie głupoty? No i dobrze, bo na trzy tysiące widzów wrzucamy Mentosa do wody. Uhu.
Widzicie te kolorowe bańki? Ja was ostrzegam. Ja wiem, jak to się skończy.
Witam Mad Katarzynę.
Ja nie jestem ma, ja jestem przedokresową Katarzyną. I ja wiem, jak to się skończy. Jeżeli ja wam powiem, że jest dzisiaj bardzo łatwo mnie rozdrażnić, to wy będziecie mnie i tak próbować mnie rozdrażnić, bo będzie wam się wydawało to śmieszne. Ale ja dzięki temu, jak was zwyzywam, to będę miała podkładkę, ja ich ostrzegałam. Więc to tylko po to. I tak bym się na was wkurzyła. I tak. Teraz mam po prostu podkładkę, że jak was wyzywam, to trudno. Kosa, ty albo wyjdź, albo przystosuj się do zasad R P i szanuj życie. To dzisiaj nie jest dobre miejsce dla ciebie. Ja dzisiaj wybierałam płytki do łazienki. Wybierałam płytki do łazienki, moi drodzy. I panele do podłogi. Boli mnie brzuś. Boli mnie brzuś. Brzuś. Chciałam wypić kawę, ale stwierdziłam, że kawa w połączeniu z tym, jak się aktualnie czuję, to byłby jeszcze gorszy pomysł. Źle by się to dla was skończyło. Połowa z was na banie by była. Jutro dostanę okres. Popłakała się już o coś. Prawie, prawie się dzisiaj popłakałam o to, że byłam na treningu dzisiaj z Kamilem i Kamil na pierwszym powtórzeniu powiedział mi, w sensie na pierwszym ćwiczeniu powiedział mi, zrób tyle powtórzeń, ile dasz radę. To zrobiłam tyle powtórzeń, ile dam radę, po czym zaczęła mi drżeć noga i na niego nakrzyczałam, że mnie zmęczył pierwszym ćwiczeniem, a potem było mi przykro i chciało mi się płakać z tego powodu. Kamil dzisiaj stwierdził, że jak zwykle jestem bezproblemową klientką, tak dzisiaj k***a, że było problem. Dzisiaj było ciężko, dzisiaj było ciężko. I się prawie popłakałam, bo mu powiedziałam, że jak zmęczyła mi się lewa noga, to nie dojadę do domu, bo lewa noga odpowiada za sprzęgło.
Yo, what's up?
Ach, ale żeby nie było, ja go też ostrzegłam na początek. Ja ostrzegam ludzi. Normalnie się tak nie zachowuję. Tylko raz w miesiącu. Nie, dzisiaj jakby na to wyjebało. O kurwa. Remkowi ponoć wczoraj trzy razy wywaliło internet. Ten mord w oczach jest straszny. Cieszę się, że go widzicie. Ludzie, którzy widzą mój mord w oczach dzisiaj, to ludzie, którzy mają bardzo dobry instynkt samozachowawczy. Ja nie rozumiem, ale Bartosz, X N, Bartosz, odpala się od trzech dni, tłumacząc jakąś dramę, znowu z tym szachowym mentorem i przez trzy dni ogląda cztero i pół godzinny zapis V O D z mentora i go omawia, kurwa, już trzeci dzień. Ja nie wiem, m- mnie po pierwszych piętnastu minutach po mogłam tego oglądać. Wchodzę co jakiś czas sprawdzić, czy on dalej o tym i czy on dalej żyje. Dla mnie to jest pojebane, nie? On trzy dni i jednego woda i cały czas... Popatrzcie, popatrzcie.
Że mu się na...
Dobra, mam dobrą wiadomość. Zostało dwadzieścia minut woda, kończymy sezon piąty.
Natomiast jak kobieta zrobi dokładnie to samo, wiedząc, że jest słabsza, uderzy faceta i ten jej odda... Nie, nagle hurdur, damski bokser. To jest przykład hipokryzji kobiet. I to jest żałosne. By zbudować swoje tutaj, wiecie...
O nie, Karioner jest na czacie. Musimy wyjść.
Mm,
Mam w lodówce jakieś niepilnowane ptasie mleczko, o którym ktoś mi nie powiedział, więc chyba chciał zjeść je sam, ale ja je znalazłam. Nawet mi nie będzie go żal.
Co, co, co? Ja wredna jestem? Chłop kupił ptasie mleczko, otworzył je, zeżarł ku... pół i nawet mi nie powiedział, że mamy takie w domu. Kto tu jest cham? Druga tacka jest cała moja. Tak tylko jest sprawiedliwie. Dupa ci urośnie. Życie, to jest życie. Jak kiedyś dotkniecie kobiety, to będziecie też tak mieć.
Jednak oszukista nie spostrzegł, iż odbija się w nich jego telefonik z odpaloną maszynką obliczającą ruchy szachowe. Więc drama wybuchła na nowo i okazało
O kur... Redakcja nam to opowie ku... trzy minuty, a Bartosz się w trzy dni męczy? On jest pojebany jakiś?
Aleksander Randombrus Kardaś stracił współpracę ze skrzyneczkami przez widzów, ponadto Bukmacher zerwał z nim współpracę. Właśnie widzowie Bruce'a tak go nienawidzą, że na Trustpilocie wystawiają jedną gwiazdkę, stronie piszą negatywne opinie i podpisują się, że są od Bruce'a.
Ty, tylko tyle, że... A co się stało, że nie chcą mieć z nim reklam? Powiem Ci, jak wygląda influencer marketing od drugiej strony. Masz twórcę X i masz twórcę Y. Piszesz naraz do tych samych, do tych dwóch twórców. Piszesz im to samo, czyli cześć, jest współpraca, taka stawka, taka kwota, czy chciałbyś wziąć udział? Twórca X odpisuje, jasne, jestem zainteresowany, chętnie wezmę udział, poproszę więcej szczegółów. Natomiast twórca Y nie odpisze ci przez dwa tygodnie, po czym napisze no ok po dwóch tygodniach, kiedy już dwa razy zbampujesz tego maila. Następny etap. Wysyłasz do dwóch twórców materiały reklamowe, poprosisz o wstawienie banera na stream, prosisz o wpisanie komendy na czat i prosisz o wykonanie pierwszego lokowania na transmisji. Twórca X przeprowadza pierwszą transmisję, ma założony baner, przeprowadza pierwszą aktywację, opowiada o produkcie czy o usłudze, zamyka wszystko, wysyła Ci klip z dowodem na wykonanie swojego działania i tyle. Natomiast twórca numer dwa mówi, że no może się odpali we wtorek i to zrobi, po czym nie odpala się we wtorek, odpala się dopiero w piątek, ale nie robi tego lokowania, po czym mówi, że dobra, to zrobi w poniedziałek i w poniedziałek robi, ale pomylił brief, źle przeczytał, co ma zalokować, zrobił chuj lokowanie i wstawił zły baner. Po czym zbierasz ostatnią, ostatni etap, czyli wyniki. Prosisz o podsumowanie transmisji, sprawdzasz wygenerowane kliknięcia z linku, patrzysz, że streamer X miał w chuj przekierowań, a streamer Y nie miał przekierowań wcale. Z kim ci się bardziej opłaca współpracować? Z osobą, która jakkolwiek terminowo wywiązuje się z swoich działań i donosi efekty, czy z osobą, która ma wszystko w dupie i nie odpisuje przez dwa tygodnie? W każdej branży tak jest. No jest. Jest tak w każdej branży, ale tutaj wygląda to naprawdę tak, że większość twórców ma strasznie wyjebane. Strasznie. W ogóle nie są zaangażowani w to, co robią. Dlatego ja ich czasami muszę złapać za froki, to...
Bardzo fajne dwa filmiki i śmieszne, zobaczę aż osobę znasz.
<laughs> Nie, nie obejrzę, ale dzięki za dychę. Od razu mówię do wszystkich młodych widzów z Movie Star Planet. Zakończyłam moją bardzo śmieszną przygodę z Movie Star Planet. Nigdy już tam nie wejdę, nie interesuje mnie content z Movie Star Planet. Chcę zapomnieć o tym rozdziale w moim życiu i nigdy więcej się tam znów nie zagłębiać. Także nie marnujcie swojego kieszonkowego, próbując mi wysłać jakieś wasze super śmieszne edity z Movie Star Planet, bo tego nie obejrzę, a wy stracicie kieszonkowe.
Ktoś coś pisał do mnie na czacie. Przyjmujesz jeszcze propozycję na coś ciekawego do chaty? Mogę coś załatwić. Pirostream, to brzmi, jakbyś proponował mi narkotyki. Ja narkotykom mówię nie, bo napisał jeszcze załatwić w cudzysłowie. Nie wiem, co masz na myśli. Kur... Pracuję tam wariatką. U dealera? Nie chciałam cię wsypać, sorry. Gdzie pracujesz? Skąd ja mam wiedzieć, gdzie pracujesz? O co ci chodzi? Co ty do mnie gadasz? Czy ja cię dzisiaj spotkałam? Minęłam cię gdzieś dzisiaj i dlatego myślisz, że ja wiem, że to ty i że możesz mi pomóc coś ogarnąć do chaty? O to ci chodzi? Ty myślisz, że ja wiem, że Pirostream to ty, co cię dzisiaj minęłam? Minęłam cię? Rozmawiałam z tobą dzisiaj? No jakbyś odpowiedziała, że przyjmiesz, to bym powiedział, gdzie ci wysłać. Ale co? Co? Co chcesz mi wysłać? O czym ty do mnie mówisz? Ja nie wiem, kim ty jesteś. Co ty chcesz? Pod TikToka? A ty pod debila? O co ci chodzi? Zbanuję cię zaraz. Albo gadaj o co, co chcesz, albo kurwa banuję. Masakra, zaraz wyślę. <laughs> Ale co? Mnie dzisiaj? No nie wiem, no nie, no mnie. Chłop myśli, że się znamy. No kurwa, propozycję ja ale propozycję czego? Czego propozycję? Co ty ode mnie chcesz? Fajnego rozwiązania, fanego do domu. To wyślij, wiesz? Dobra, chuj tym. Aha! K***a. No pojemy. Pojemy mnie. Ciebie już pojebało. To ciebie pojebało! Ciebie pojebało! Czy ty jesteś p***ana? I ja? To on! To on! Wyślij, co chcesz wysłać. Ja nie wiem, o co ci chodzi. No halo! Zaraz, kurwa. I se mnie wyzywa. Nie mnie, no przysięgam, kurwa. Ej, Pirostream, ty sobie jaja robisz, kurwa? Co to jest? Co to jest? Kamień podświetlany od tyłu. I co wyobrażasz sobie, że ja kamieniem podświetlanym od tyłu miałabym zrobić?
Jak tam, Kasiu?
Że tak zapytam. Zajebniesz na ścianę w salonie takie jak w chuj tych ludzi.
Syła dziesięć cześć, tylko przy...
Okej. To jest wizualizacja salonu, no nie? I teraz, no powiem ci, że jakoś nie widzę tej kolorystyki. Nie wiem, no dobra, Pirostream, a dasz mi taki kamień za darmo? Bo ja nie chcę za to płacić. Nie pasuje im, no nie pasuje, nie pasuje. Idziemy dalej w życiu.
Innego.
Masz jakiś kod albo ref link na zakup sprzętu E D I F I E R?
Oficjalnie przyjmuje się.
Bo chciałem sobie myszkę zakupić.
Pączek, jesteś tu czternaście miesięcy i jeszcze nie wiesz, że Edifier to jest sprzęt audio, a nie myszki. Ty jesteś poważny? Wy dzisiaj to se coś chyba przykurzyliście wszyscy, nie? Siedliście grupowo, stwierdziliście, że się upalicie joyem i se takiego Bulbazaura skopciliście przed kąpem, co? Oni mają myszki? Aha. No to proszę. Kiedy oni mają myszki? Nigdy mi nie mówili. A ja wzięłam deala z Razerem na myszkę. Ja Tak, powiem, że jestem po udarze i muszą mi wybaczyć, żebym chociaż kary nie płaciła. Ale ja nie mam takiego sprzętu w zakazie konkurencji chyba nawet. A ja nie wiem. Dopóki mnie nie pytają, bez adwokata nie gadam.
Tym razem Robert Pasut dokonał naprawdę dużego wyczynu, bo dostał bana na Kiku. Na... Uwaga, czytam tweeta. Pasut zbanowany na Kiku.
Bub kropka p l? Gimper, naprawdę? Nie, no wiesz co? Nie, no Gimper, no ja nie wiem, ja nie wiem. Ja to już chyba nie, nie idę do zgrzytu. To tak nie można, nie? Albo mamy, albo mamy jeden front, albo, albo nie, no. Właśnie nie mam daty rozprawy. Muszę napisać do prawnika, czy umarło śmiercią naturalną gdzieś po drodze.
Bardzo nieprzyjemny regres wystąpił też w życiu właściciela marki paluszków beskidzkich.
O, słyszałam też o tym. I ludzie na TikToku mówią, kupcie paluszki beskidzkie, żeby im zarobek dać. Właśnie ja jem. Ja całe życie jadłam paluszki, nie te beskidzkie, tylko Lajkonika. W Skawinie koło Radziszowa jest fabryka Lajkonika. U mnie część rodziny tam pracowała i po prostu zawsze mieliśmy tych paluszków Lajkoników tam stamtąd po prostu pizdu, nie? Więc akurat nigdy nie jadłam paluszków beskidzkich, szczerze powiedziawszy.
Cześć, oglądałem dziś film o montażyście i pojawił się tam wątek A D H D. Chciałbym naprostować to, co napisał Mandzio, bo było to błędne. Leki na A D H D nie są pochodną metamfetaminy, proszę nie robić z nas ćpunów.
Bardzo dużo leków, jakie generalnie przyjmujesz, mają coś wspólnego z narkotykami, no nie? Ale to nie jest tak, że jeżeli bierzesz leki, to znaczy, że jesteś ćpunem. W ćpuństwie to bardziej chodzi o sposób użycia tego, tej substancji. Jak nie? Pasut mówił inaczej. To idź się uczyć życia od Pasuta. Co ty tu robisz? Idź, na pewno wujek Pasut nauczy cię, jak se strzelić z procy skórą spięty do ryja i będziesz wiedział, jak, jak żyć dzięki temu. Idź. Ej, pojebane jest to, że na Twitterze są przeróżne treści i jak była ta strzelanina w Poznaniu chyba, co ten gościu podszedł i zastrzelił kogoś w kawiarni, czy tam chłopaka, czy dziewczynę, to było normalnie nagranie na Twitterze. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale trochę nie chciałam tego zobaczyć, a trochę chciałam. Bardzo nieoczekiwanie to zobaczyłam, to nagranie, i było to dla mnie takie strasznie dziwne.
Prawda cię wyzwoli przesyła dziesięć złotych. Uwaga, za zabójstwo Iwony Wieczorek jest odpowiedzialny niejaki Cezary Roman, szerzej znany jak Grochowski Ninja. Leży zakopana na jego podwórku pod blokiem. Uważaj, będziesz następna.
Słuchaj gościu, za taki tekst mogę iść na policję, namierzyć cię i cię skazać za coś takiego, bo to jest groźba i to taka kurwa mocna. Zgłoś to, że on sobie myśli iks de. Co kurwa? Nie dam rady go zbanować, bo donate'a nie jestem w stanie zbanować. Chociaż mogę sprawdzić, jaką metodę płatności wybrał i na tej podstawie mogę go trakować. Przelew online.
Pamiętajcie, że może wam się wydaje, że wy w internecie jesteście tacy anonimowi bardzo, ale to nie do końca tak działa. Tym bardziej jak dokonujecie jakiejś transakcji, płatności, korzystacie z jednego konta, wysyłacie pieniądze do drugiego konta. Jest taka historia rachunku i tam też y, są przede wszystkim na przykład pierwsze cztery cyfry, pierwsze sześć cyfr numeru bankowego to jest jakby I D samego, samej firmy bankowej, w której można was sprawdzić i potem wystąpić do takiego banku po to, żeby potrze- policja potrzebuje tego numeru rachunku, kto jest jego właścicielem, nie? Więc tak po nitce, to sznureczka, da się was znaleźć. Nie P S C i PayPalem. PayPalem jest was jeszcze łatwiej znaleźć, wydaje mi się. Do PayPala ja od razu widzę wasz adres e-mail, imię i nazwisko. Mam te dane, to ja mam takiego kolegę i ten kolega jest w stanie bardzo dużo rzeczy z tych informacji mi wyciągnąć, które też są dostępne w internecie. No, P S C najbezpieczniejszy. Jaka szkoda, że u mnie nie ma możliwości płacenia donate'ów P S C, nie? A Blik? Dobra, to taki szybki quiz. Z czym powiązany jest Blik? Potrzebujecie wysłać Blika od jednej osoby do drugiej osoby, to co od tej drugiej osoby potrzebujecie? Numer telefonu. A teraz w Polsce jest tak, że już nie ma kart SIM, które można sobie kupić za pięć złotych w tym i tylko trzeba zarejestrować taki numer telefonu swoimi danymi, rozumiesz? Dzięki za info, nie jesteśmy anonimowi. Nie jesteście. Ale niektórzy są bardziej genialni od innych, bo zdarzył mi się dzieciaczek, który y, ze swojego profilu na Instagramie zaczął mi pisać, jaka to jestem paskudna, ohydna, żeby mnie zaje... zdechnął, żebym zdechła i tak dalej, i tak dalej. Czym weszłam na jego profil i miał zdjęcie z rodziną, oznaczając profil mamy i taty i pełne swoje imię, nazwisko. I napisać do jego mamy. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Jeszcze lepsze. Niektórzy inteligenci zakładają sobie konto na Instagramie, nic tam nie publikują, nic nie wrzucają, ale automatycznie im się wiąże konto na Instagramie z kontem na Facebooku, na którym już mają dane. Więc to też są ananaski fajne.
Let's get loud, let's get loud. Turn the music up, let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud, let's get loud. Ain't nobody gotta tell you.